Hej, z tej strony Pomidor. Dzisiaj będziemy wbijać postacie. W ostatnim odcinku, znaczy w poprzednim odcinku wbiliśmy Amber. Tak się dzieje. Czekaj, co to jest?
Nie, czekaj.
Ty, tu można skinąć.
Patrz, bo ty za to, że grasz, masz nagrodę. Za to, że bardzo dużo grasz Amber.
Za 30 pucharków.
O Jezu! Nie to za ile pucharków. To są punkty, że jak grasz, to dostajesz określoną ilość punktów i po prostu za te punkty dostajesz nagrody. No niektórzy nawet na Mortisie mają ten.
<laughs> 54.
No to wbijamy teraz. Nie, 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 nie.
Nie, no nie. Ej! Tak mało życia plus.
Dobra.
Gramy, widzowie! Oczywiście jeden gadżet mam. Czekaj, coś za darmo mam. Piszę tu za darmo. Szybko się przejedziemy, tyle. Gramy. Jej! To co, będziecie widzieć tą rundę, a reszta to już nie będziecie widzieć.
No.
Mam nadzieję, że mi się nie przerwie odcinek.
Nie wiem na to.
Przerwie mi się, Hubert, odcinek na 100%. A, Hubert, zostawiłeś mnie! Zostawił mnie. Jak mnie zostawiłeś?
Chodź. Ja mam plasterek. Więc ja sobie 2000 życia odrodzę. Kurde. No, jak tam mnie trafił?
On cię zaraz zabija. Mogę kogoś zatrzymać jakby co. Nie trafiłem! Ginę.
Dobra, jakiś debil się tu napchnie i zostanie wylaminowany. Wszystkie emotki mam kupione do Shelly.
Ja mam wszystkie emotki do Shelly.
A takie wszystkie?
Mhm.
<laughs> Zobaczycie, jakie są postacie. Dobra, widzicie teraz, jak zawsze. No i zabity oczywiście, widzowie. No jak?
No dostałeś plus 15, a plus 12.
Poczekajcie, widzowie.
To jest coś więcej.
Chwila przerwy. To dobra, to jest, widzowie, już koniec przerwy mojej. Sprawdzimy. Wy po prostu widzieliście cięcie, dobra, wygrali 8 bitw, czyli 6, 7, 8, jeszcze 3. No tam.
Nie wbijemy ci 15 rangi?
No i też misję. Robię w tym czasie misję. Kurde, nie mogę tego, Hubert, odebrać.
No to też coś innego. Czekaj. Chciałem gadżet zmienić.
Bo to jest koszykówka chyba.
Aha.
Taki są zadymiarze. Mam nadzieję, że wygramy. Uwaga, uwaga.
Brawl Stars, Brawl Stars, zadymiarze.
Uwaga, uwaga, uwaga. Ale żeś to zrobił. Wyskoczył z rampy. Był burzy. Wyskoczył w rampy prosto na niego.
To, że mam plasterek i 2000 HP do. Plasterek, najplasterek, najlepszy jest.
Jezus, ja po prostu ja bym nie wpadł na to, żeby tam wyskoczyć. Serio. Ja bym po prostu ten. No po prostu poszedł na niego i bym już na pewno zginął. No. No, widzicie, ja zabiłem <laughs> 0 osób i zginąłem jeden raz.
No i mama, ale poduszkę daje.
Więc no, słabo.
Mama daje jakąś poduszkę.
Więc no. Takie postacie. No i pa. Ale uniki zrobiłem trochę.
Cześć!
Ha! No i wygrana, widzowie, widzieliście to? Tacy jesteśmy właśnie. Zabiłeś 6. 6. A ja przyciągnąłem Bibi. Żebyś ty zabił, co nie? Specjalnie jej nie biłem, tylko ją przyciągnąłem.
Bierzemy tego cube'a i idziemy na środek.
Okej, no.
Albo nie, chodź tam, chodź do góry, do góry, do góry. Będą musieli wyskoczyć.
No nie, ja nie chcę wyskoczyć.
Dobra, daj, ja tu wcisnę.
Dobra, ty ich tam możesz przycisnąć, a ja tutaj zebram te cuby.
Zabije się ich dwóch? No, tylko jeden kill był.
No bo ten.
40 HP.
Ja mam 225. Kurde, może ja się uleczę?
Ale...
Tak trochę z małym HP latam.
Super, pomocy, pomocy.
Idę.
Na środku.
Co ty robisz?
No prawie miałem zabitą.
Dawaj! Robiłem ci.
Jest. Ty ich wszystkich zabijasz.
Ja nawet nie wiecie,
Ty, zapomniałem ten.
Dobra, ja sobie zrobię plasterek, okej?
No to...
Okay?
Że wiemy, gdzie oni są.
Kryształki takie, kurde, jak ta
Czekaj, jeszcze ich
Za późno.
Chciałem ich zabić moim bożym. Czy moim sprayem. 7 zabije się jednego? Mówię, że tych wszystkich zabiłeś. Widzowie, no widzieliście. I tak jest.
Trzy teamy zabiję.
7 osób zabiłeś.
No, trzy teamy i jedno.
Czyli tylko jeden team zginął nie od nas. Znaczy nie od ciebie. W sumie od nas, bo kurde, tu nie pójdziemy, widzowie.
No kurde, jest, atakuje automatycznie. Mówię, że jakieś dzieciaki się dobrały do tego telefonu i po prostu sobie jakieś głupoty tam napisali.
Dobra. No. Dobra, widzowie, mogę dać łapkę. Mogę dać łapkę. Mogę dać łapkę, ale tyle mamy pucharków. Więc lecimy dalej.
Czyli taka jedna rundka wygrana.
No. Yeah. Jeszcze jedna runda.
Dawaj, chowaj się w krzakach. Na górę, tu na górę, tu na górę.
Ej. Widzowie, wszyscy poszli, wszyscy wskakiwali tu, tam. O, widzicie, wszyscy wskakują. Czekaj, ja tu na nich czekam.
Czekaj, to żeby ciebie.
<laughs> Widzowie, czekaj, niech się złapią. Kurde, mam leczenie, czekaj, wymienię. Dobra, mam zatrzymanie. Mam zatrzymanie. O, czekaj, jeszcze ich zatrzymam. Zatrzymałem ją.
Zatrzymam Nitę i potem uderzył. Ale łatwo. <laughs> Easy peasy.
Teraz ja mam 13 rangę.
No 15 ranga i plus 20 tych monetek.
Ej, chcesz
63.
mieć na przykład tam piątą rangę, a mieć Star Power?
Bo nie umiem, wiesz co jest najgorsze?
Działać?
Że nie umiem grać 8-bitowcem. Wbijać go?
Nie wiem.
Na koniec go chciałam wbijać, więc dotrzymam się. Hehehe. Super search. Co wybrać? Dobra, widzowie, to wybieram. I gramy.
Też wbijam wszystkie moje postacie, a mam ich ponad 12.
Serio 12 ma?
Nie no, więcej mam. Mówię, że ponad 12.
Widzowie, wiecie, że mój brat ma 11 tysięcy pucharków.
Może nawet tak nie.
11 tysięcy pucharków. Jeszcze ma 44 postacie. Oh no.
Lepiej uciekaj.
Spoko, jestem szybszy od niego. Ja mam ulta, ale nie chcę go zużywać. No skoczyłem, żeby mieć... Dobra, mam go gdzieś.
Dobra, musimy wbić 15 rangę.
Jej. A mi musimy wbić 15 rangę, a mam 10. Więc trochę będzie grania. Widzowie, mam pomysł. Nie będę wam pokazywać graczy, po prostu będę wam pokazywać koniec gry, ok? Ok. Więc no. Kolejna wygrana, widzowie. Jakbym nie grał z Hubertem, moim bratem, to już bym nie wbił tego serio. On jest po prostu za dobry, dlatego.
Dobra, dobry komentarz.
Bo widzowie, mam już 11 rangę, bo patrz, ty użyłeś ulta i mieli połowę. Jak ja bym skoczył, to by drugą połowę zabrało. Więc gites. Co? No niestety przegraliśmy, bo koty się gryzą. Więc no. Bogusiek, Bogusiu mały. Boguś. Bogusiek, czekaj, co, czekaj. Wygraliśmy, bo przegrać nie mogliśmy.
Search, search. Wygraliśmy. Dobra, gramy dalej. Ile mamy? 12 rangę mamy, widzowie. Powiem wam, że był mega problem. Ale A, wszystko widzieliście. Nie wiem, nie widzę. Tu? Wszystko widzieliście chyba. Co, gramy dalej.
Wzroku nauk resztą jego wady, to wiesz, normalna samodbałość i
Ale robisz to?
Mężczyźni często sypiają z tymi kobietami, które kochają.
Kurde.
Coś dlaczego mężczyźni codziennie? Kawalerowi wszędzie źle.
Jest. I mamy ile widzę pucharków? No, 199. I wygrana. Yeah. No. 208 mam. Czyli jest jeszcze dużo. Poniżej stówy. Zabiłem go jednym hitem. Zabiłem tylko dwóch. Super. Wchodzę szarżą na tuchć. 54 pucharki. 10 gemów. Tyle pieniążków. Mam 5000 pieniążków. Dobra, kupujemy jakiegoś skina. Do kogo ja chcę skina? Złoty. Kupuję złotego. A nie, nie mogę. 25. Dobra, to...
Przecież nie masz tak dużo. Masz 5000.
A ja myślałem, że 5000 potrzebne pieniążków.
10 tysięcy.
Ale bez sensu. Co mogę kupić? Ile to kosztuje? Nie wiem, dobra. Gram. Bomba Mantastic.
18.
<laughs> Wygrana. Dwie śmierci miałem. 13 rangę mam.
Yeah. Dajesz. No, 10? Skąd oni mają 10? No i kin. No i papa. 9 zabiłeś. My wszystkich zabiliśmy. Patrz to. 9, 1, 3 śmierci, 1. Ty.
Ten, wiem, bo oni się cały czas respili i po prostu my ich zabijaliśmy.
Ja zabiłem jedną osobę, bo ten.
Edgar? Dwa Edgary? I jeszcze ten?
Rafs.
Nie, jeszcze ten Blue. O ten, patrz tu.
A ten. Mam Edgara. Zabiję go. Jednak nie. Myślałem, że go zabiję. Widzowie. Jestem słaby po prostu. Czasami. Patrz jaki. No niestety, jak gramy z Edgarami, to się nie da, co nie? Się nie da. Serio się nie da. Albo po prostu, że puściłem nagrywanie. No niestety. Tak to bywa. Super. Super. Czemu ty zabiłeś 0 osób, a miałeś jakieś cuby? Dużo cubów. What the heck? What? A ja mam nie wiadomo który. Chyba 13? Tak jakoś. Tak jakoś.
Ale
95 HP zostało w tej. Aha, nawet nie zdasz mi spojrzeć, ile mam pucharków, super. Przegraliśmy. Co?
Ktoś mi, patrz, ktoś mi.
No nie. No ale trzecie miejsce, nie czwarte.
Nie, no, mam równo 260.
Yeah. Ale słabi jesteśmy. No niestety.
Bardzo słabi.
No, coś, kurde, muszę zmienić postać, bo jesteśmy bardzo słabi.
Nie, najpierw wbijam wszystkie moje postacie na 10. Zacznę od Barleya.
Ile masz postaci?
23.
Serio? A ile ja? Proszę więcej. 22. O jedną postać. Barleya.
O tą Janet. Bo ja sobie Janet kupiłem.
A no tak.
243 pucharki.
A ja mam 139.
No nie miałem naboi. Wiecie co? Ja chyba zmienię postać. Po tej rundzie zmieniam postać. Wygrana, no, wygrana, widzowie.
Zmieniam postać.
To zmienić postać. A ja sprawdzę, kto mnie obserwował. No, anime mnie obserwował. Anime mnie.
Animation.
Mam trzech znajomych. Teraz. 14 tysięcy pucharków już ona ma.
O, no.
What a hit.
Wiesz, że ja się mam w drużynie?
Też?
Wilka. Bo nie wiem.
Bo cię zaprosiła?
Chyba tak.
Bo ty byłeś u mnie w klubie.
O! To jest ten typ, którym grałem, tam Mortis. On grał Mortisem. Wiesz, jaki on jest dobry jako Mortis?
Mortisem się mega fajnie gra. Nie zapraszamy anime.
Karl.
Karla? O ja. No prawie wygraliśmy. Druga, ale długa runda była.
Ty mnie uderzasz, wiesz, i zabierasz coś. Nie no, żartuję.
Dobra. 10 i 3. Ładna wygrana. Dam sobie lajka. Nie wiem, komu dałem lajka. Nie. 266 pucharków. Patrz, ile mam pucharków. Patrz, ile mam pucharków. Jeszcze wbiję sobie
Penny. Penny i ten. Penny i Gale.
Hubert, wiesz co? Ja sobie jeszcze Loa. Jeszcze sobie Loa ten. No Lo.
Lo, L, O, U.
No. Jeszcze go sobie na pewno wbijemy na 20 rangę. Takie. Lecimy, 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 lecimy. Spray, spray, spray. Specjale. Du, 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 du,
Zmień postać.
Ale ja muszę wbić 20 rangę. No to ja ten. Ta. Zmieniam postać.
Nie, Wiktor, weź mnie.
Czemu?
Low, low.
Mogę wziąć Mortisa.
A dobra, graj już.
Anime.
Grasz.
Grasz.
Gra.
Mama, Hubert mi kopie. Kopie śmieć walony. Śmierdzą ci nogi. Mhm. Zabiłem dwóch osób i jedna śmierć. Śmierć. Już. Jedna sekunda bym się zrespił.
Jest, patrz, jestem geniuszem, zabiłem jedną osobę.
No a ja. Jest.
Mieliśmy po 3 kile.
No, ej, patrz, ile ja zadałem.
Nie, to jest ile uleczyłeś.
A ile uleczyłem? Ale ciebie? <laughs> Czy kogo?
Siebie. Ile razy uleczyłeś siebie?
Aha. Ej, to jest najlepszy duet, bo ja kogoś zamrażam, a potem on się nie rusza, bo jest zamrożony, to jeszcze leci twoje działko na niego, co nie?
Babcia!
To jest najlepszy duet teraz, nie? Ja wolę.
Teraz jeszcze lepszy, no.
No, same mroziki, ale wiesz co? Nie chcę mrozika.
Chcę ducika.
Chcę Surge'a.
Ej, wiesz co?
No.
No mama, jest! TV, double D, D, T, D, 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 yes, yeah!
Drugie miejsce. No.
Po drugiej stronie tak by mnie złapało.
Mhm.
Stoję 5 kilometrów od tego i...
Wygrana.
Grana osikana.
Co tak
Wiktor osikany.
Wygrana. Ile jeszcze?
No.
Dwie rundy, Hubert, jeszcze dwie rundy.
Dobra, gram Coltem.
Bo mam 288. Czyli jeszcze dwie rundy.
Gram Coltem.
Jeszcze dwie rundy. No nie widać, takie są prosy, bo masz 20 rangę.
Nie straciłem nic.
Ty masz 20 rangę, Hubert.
Albo równo.
A równo 20?